Hej, już od czwartku 4 września w Dealz nowe promocje, z super ofert korzystaj aż do środy 10 września. Ręcznik papierowy Nuvelle, drugi produkt 40% taniej. Na naszym kanale znajdziesz również nowy katalog, w którym Dealz dosłownie wymiata niskie ceny na błysk. Gdy inni nie patrzą, w Dealz takie słodkości, żelki Haribo, różne rodzaje, drugi produkt 40% taniej. Napój gazowany bez cukru Coca-Cola, Pepsi i Dr Pepper, 2 plus 1 gratis. Ciastka Bailey's Creams, różne rodzaje, idealne do kawki, drugi produkt 33% taniej, miksuj dowolnie.
Wszystkie gazetki promocyjne w Twoim telefonie. Moja Gazetka. Kupuj mądrze.
Multi-deal, nachosy Doritos, różne rodzaje, tylko 8 zł za opakowanie przy zakupie dwóch sztuk, miksuj dowolnie. Kosmetyki marki Nivea, w super cenach, z myślą o Tobie. Aloha nowości, beauty akcesoria z Twoim ulubionym bohaterem. Stitch rządzi. Akcesoria do włosów aż 40% taniej. Z wykluczeniem produktów licencyjnych. Jesteś kolekcjonerem? Koniecznie skompletuj wszystkie samochodziki Hot Wheels, kup dwa modele i zapłać tylko 7 zł za sztukę. Każdy samochód potrzebuje celu podróży, w Dealz znajdziesz idealną matę do samochodów za jedyne 30 zł. Big Deal, lampka w kształcie meduzy, która zmienia kolory, w supercenie za 25 zł. Nie ma kąpieli bez ulubionej kaczuszki. Uroczy głośnik bezprzewodowy to twój must have pod prysznicem, w supercenie za 25 zł. Jesteś jesieniarą? To koniecznie sprawdź najnowsza ofertę od Dealz. Super ceny i szeroki wybór produktów. To tylko część gazetki promocyjnej, po więcej zapraszamy do pobrania aplikacji Moja Gazetka oraz do zasubskrybowania naszego kanału. Jeśli spodobał Ci się nasz materiał, zostaw łapkę w górę lub serduszko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Udanych zakupów.